W imieniu Klubu Przyjaciół Pojazdów Dawnych Singiel i Miejskiego Centrum Kultury w Ostrowcu Świętokrzyskim zapraszam Państwa na imprezę na Gutwinie, która odbędzie się w dniach piętnastego siedemnastego czerwca. To jest drugi Świętokrzyski karbura-, Karburator, zlot i rajd krajoznawczy pojazdów zabytkowych oraz dziesiąty Piknik Gombrowiczowski. W czasie imprezy przewidziane jest wiele atrakcji dla dzieci rodzinnych, a także występów artystycznych. Rozpoczynając w piątek przez lokalne zespoły rockowe i, y, również przyjezdne. Y, wieczór zakończy się koncertem legendy, y, ostrowieckiego rocka, to jest grupy Azotox, która specjalnie na tę okazję się reaktywuje. Następnie po tym obejrzymy film w kinie plenerowym. Sobota to dzień przede wszystkim rajdów, rajdu pojazdów zabytkowych, rajdu pojazdów terenowych, rajdu rowerowego, a także wycieczki po miejscach związanych z Gombrowiczem. Natomiast wieczorem wszyscy spotykamy się z powrotem w ośrodku na Gutwinie, gdzie będzie można się zabawić przy kabarecie, jak również zobaczyć tajemniczo brzmiący konkurs Trash Atlantyk. Natomiast całość zakończy roztańczone reggae w wyko- w wykonaniu zespołu Mesajah.